Podcast Jak ma służyć pokazywaniu realnych możliwości wprowadzania zmian w życiu.
Justyna Król-Filipiuk, psycholog, psychoterapeuta.
Małgorzata Radziszewska, pedagog, badacz, strateg. Jak być mniej perfekcyjnym?
Czy w ogóle można być mniej perfekcyjnym? Co to znaczy mniej perfekcyjnym?
O,
Może tak, bo
dobrze, to może jeszcze idąc dalej, co to znaczy perfekcyjnym?
no to też zależy od definicji danej osoby, ale ja generalnie się chyba spotykam najczęściej z takim stwierdzeniem, że ktoś mówi, że jest perfekcyjny w takim rozumieniu swoich obowiązków, w takich wymaganiach w stosunku do siebie. I to nazywamy bardzo szeroko perfekcjonizm i to ubieramy w taką um, pozytywną część siebie, tak? Mówimy, że to jest taki nasz zasób, że jesteśmy perfekcjonistami. A bardzo często to jest zwyczajnie kompulsywne, czyli <laughs> no jesteśmy w takich mechanizmach z różnych powodów lękowych. Pewne rzeczy nam nie wychodzą w życiu albo staramy się pewne rzeczy kontrolować nadmiernie. No i to nazywamy perfekcjonizmem. Ja bardziej myślę dzisiaj o tym, jakby trochę odczarowaniu tego perfekcjonizmu, że nie jest to taka cecha, którą warto się chwalić, tak? Że to wręcz bardzo często ten perfekcjonizm nabiera takiego kompulsywnego charakteru.
Mi się zdecydowanie perfekcjonizm kojarzy właśnie z kontrolą, z potrzebą dociągnięcia czegoś, zrobienia czegoś, nie wiem, na tip-top, takiego, żeby był czymś takim idealnym, cokolwiek pod tą idealnością dla kogoś się kryje. Oczywiście najbardziej się takie pewnie obszary codzienności kojarzą, jak, nie wiem, wygląd, ubiór, sprzątanie, obowiązki.
Sprzątanie.
Bardzo dużo takich obszarów, gdzie przy, w których ktoś się przygląda, to chyba mogą się stać obszarami z zakresu perfekcyjnymi.
Czy ja w ogóle traktuję perfekcjonizm jako taki trochę mechanizm obronny osobowości, czyli w momencie, gdy mam jakieś emocje, mam stłumione emocje, doświadczam takiego stresu na skutek tego, że nie mam dostępu do siebie, do tych swoich jakichś obszarów, które wywołują we mnie napięcie, no to ten perfekcjonizm jest taką przykrywką, taką formą zaprzeczania temu, co jest moim jakimś problemem. Kiedyś o tym rozmawiałyśmy, że wszyscy to widzą, że ty masz jakiś problem, a ty udajesz, że tego problemu nie masz, tak?
I szczególnie dla mnie irytujący jest perfekcjonizm wśród rodziców. W sensie miałam bardzo wiele już, no, nawet nie jestem pewnie w stanie policzyć takich spotkań z rodzicami a propos dzieci, których efekty działania tego perfekcjonizmu, ja pracując jako psycholog w szkole, w przedszkolu, widziałam od razu i rodzicom bardzo trudno było w ogóle przyjąć, że coś można byłoby odpuścić w zakresie tym wychowawczym. I tak jak nie mam nic do tego, jak ktoś sobie tak swoje życie ustawia i perfekcyjnie zamęcza wszystkich różnymi rzeczami i te osoby to akceptują w porządku, dobra, no to jest ich wybór, jesteśmy dorośli, ale jeśli ktoś tym perfekcjonizmem, tym takim parciem, takim kontrolą zamęcza dzieci, no to trochę mnie to jednak irytuje, bo te dzieci no nie mają wyboru, tak? Ich układ nerwowy z racji, że na przykład matka była taką osobą, która no jest pobudzona, dość łatwo się pobudza, więc jakby ich układ nerwowy wyjściowo raczej też jest taki dość aktywny, to jeszcze dodatkowo środowiskowo poprzez te zachowania tej matki, czy no nie tylko matki oczywiście, ale jakby no to mówimy o tej pierwotnej opiekunce, która z reguły łączy się z postawą matki, ten ich układ nerwowy dodatkowo dostaje tych wzmocnień. I bardzo często takie dzieci są na wejściu do szkoły, do później nowych środowisk, bo w szkole jakby no to się rozkręcają w tej samej postawie, a nasz system sprzyja temu kontrolowaniu dalej. I potem jakby no te osoby w tym dalszym dorosłym życiu też mają no trudniej po prostu.
Zasłuchałam się. Od razu przed oczami pojawiły mi się różne obrazy dzieci, które z czasów, kiedy sama byłam dzieckiem i dzieci, które obserwuję przez lata. I rzeczywiście jest chyba tak, że ten perfekcjonizm, idealizm w jakichś obszarach dla rodzica ważnego często jest wkładany dziecku. No, począwszy od tego, co powiedziałaś, sprzątania na jakimś poziomie, spędzania w jakiś sposób czasu, jakichś takich ograniczeń rzeczy, żeby być, po, przez kreskę powiem, perfekcyjny, idealny.
Jeszcze powiem tylko o rozwoju zainteresowań, bo to, że jeszcze tam w takich obszarach, no to to jest modyfikowalne, ale jak rodzic sobie wymyśli, tutaj bardzo dużo takich rodziców znam, którzy rozwijają na przykład zainteresowania muzyczne dziecka, które chodzi do szkoły muzycznej, żeby ten mózg był bardziej wszechstronny, bardziej taki, no bo są liczne badania, tak, dotyczące tej, tej możliwości rozwoju poprzez muzykę i chodzą do normalnej szkoły i te dzieci mają bardzo często z racji zajęcia mało czasu.
Stymulowany. Ale rozumiem, że mówisz o takich osobach, takich dzieciach, których nie do końca jest to ich wybór i ich pasja.
Rzadko w ogóle u dzieci w tym wczesnym etapie wybór ćwiczenia ileś godzin na przykład na pianinie, to jest ich wybór.
Mhm.
Ja rozumiem, że później takie dzieci przychodzą do ciebie.
One rzadko docierają do mnie. One docierają już jako nastolatki albo jako osoby dorosłe, bo na tym wcześniejszym etapie myślę, że postawa rodzica, jeśli jest bardzo konsekwentny w tym tak zwanym perfekcjonizmie, to no jakby nie sprzyja wyłamaniu się z systemu.
Mhm.
To musi być dziecko z taką bardzo silną osobowością, a jak weźmiemy pod uwagę, że raczej ten system gra na tego rodzica, no to to dziecko się nie wyłamie z tego systemu łatwo.
Mhm.
Dopiero później jako nastolatek, jako osoba dorosła ma szansę wybić się z tego systemu.
I jak się wybija i przychodzi potem, to, to jak, z czym ma największy problem patrząc wstecz? Jako wstawione dziecko w takie intensywne tory.
Znaczy oczywiście możemy mówić o różnych jednostkach chorobowych, ale jakby nie wchodząc w jednostki chorobowe, tylko w takie myślenie o sobie, no to ma bardzo takiego potężnego wewnętrznego krytyka i trudność, te, no tak nazywam to kolokwialnie, tym, tym krytykiem, czyli taką tą karzącą część swoją, która po prostu karze jakby głosem tej matki najczęściej, czy tych innych nauczycieli po drodze, robić różne rzeczy bardzo sprawnie, być zawsze przygotowanym idealnie, nie odpuszczać sobie różnych rzeczy, wymagać od siebie bardzo dużo, nawet jak otoczenie mówi i pokazuje, że może być inaczej, że może być lżej, bo czasem takie osoby mają dużo szczęścia i trafiają nawet na takie, takie do, dobrych, tych pozytywnych dorosłych, którzy pokazują, że może być łatwiej w życiu.
Mhm.
Jest to bardzo trudne usłyszeć te inne głosy, zobaczyć tą inną perspektywę, jeśli jesteś zanurzona od dziecka w tym takim bardzo restrykcyjnym modelu wychowania.
Tradycyjnie już słuchając ciebie, wątki yy, mi się poukładały pewne w głowie. I tak sobie myślę z pozycji już dorosłej osoby, że jeżeli gdzieś tam w jakichś obszarach ja lubię swój perfekcjonizm, bo na przykład jestem osobą, która lubi mieć kontrolę, lubi mieć piękne kwiaty i o nie dbam. Wiesz.
A to jest tylko twoje.
I to jest moje i tak dalej. I wiem o tym. I gdzieś sobie z tym, że chcę mieć tutaj pięknie, ładnie, idealnie, to wydaje mi się, że jeszcze sobie nie szkodzę, ani komuś. Chyba zaczynam szkodzić, e, zbliż- wracając do pytania, jakie było na początku, jak być mniej perfekcyjnym, kiedy zaczynam od mego otoczenia wymagać, żeby to, co dla mnie jest tak istotne, dla nich też było. Dobrze rozumiem?
Zdecydowanie, jeśli to otoczenie w jakiś sposób pokazuje to niezadowolenie, jakby to otoczenie jest przeciążone postawą twoją w jakimś zakresie, no bo nie ma problemu, że ty sobie te kwiatki będziesz hodować, ale jeśli
Albo lubisz równo ułożone poduszki.
<laughs> To sobie układaj, no.
No, no właśnie, no szukam przykładów.
To sobie układaj. No właśnie, dokładnie tak. Więc jakby nie ma, nie ma to problemu w takim zakresie, jeśli to nie przeszkadza wielu osobom w twoim otoczeniu, ale jeśli jesteś, no, załóżmy, takim szefem, który wymaga wszystkiego bardzo restrykcyjnie w swoim otoczeniu, a wobec siebie stosuje często inne normy, no to już zaczyna być bardzo duży problem i rozjazd.
Poczekaj, żebym teraz zobaczyli. E, przeskakując z domowego na pracowe, czyli taka osoba, która jest perfekcjonistą, może być bardziej oczekiwać od kogoś niż od siebie?
No oczywiście, że od innych może oczekiwać, że zrobią za nią to coś, co jakby no jest jej tym wymyślonym światem, tak?
Mhm.
Pamiętam taką jedną osobę, szefa, który przychodził do pracy, załóżmy na godzinę dwunastą i siedział do późna wieczór, a wszyscy przychodzili, cały zespół o godzinie ósmej, tak? I jakby narady odbywały się o godzinie osiemnastej, dziewiętnastej, bo był ruchomy czas pracy w tej firmie, tak?
Mhm.
I dla niego to nie było problemem. On twierdził, że no jakby no ma być zrobione, więc jakby okej, no masz jakieś normy, no ale trzeba skonsultować te normy z otoczeniem. Zobaczyć, jak to wpływa na innych.
A wracając jeszcze na obszar taki domowy, jaki perfekcjonizm, takim, którym ty się spotkałaś albo obserwujesz, jest taki szkodliwy w takim codziennym życiu? Albo może być szkodliwy?
Dla mnie temat sprzątania, ja no nie pamiętam konsultacji z rodziną, gdzie temat sprzątania by w ogóle nie wypłynął. I najczęściej taki model sprzątania w soboty, kiedy no już nawet nie rano, w ogóle spędzania dnia sobotniego na sprzątaniu.
Rano.
Nie wiem, w ilu rodzinach to obowiązuje, ile rodzin w ogóle ma taki schemat myślowy, czy osób w ogóle, z których, z różnych rodzin, tak, którzy wychodzą z takim przeświadczeniem, że w soboty, bo to jest dzień wolny, no to trzeba sprzątać. Chciałabym walczyć w każdym razie z tym sprzątaniem w soboty. To jest w ogóle moja misja chyba. <laughs>
Jak być mniej perfekcyjnym, nie sprzątać w sobotę.
Tak, tak, ale ja naprawdę pamiętam dwadzieścia lat temu jakąś taką sytuację z dzieckiem, z problemami dziecka, gdzie nie było jak ruszyć w ogóle tego systemu rodzinnego, tych przyzwyczajeń, które się nakładały różnych i to, co było przełomowe, jak ja ustaliłam na twardo z mamą tego dziecka, że w soboty będzie dzień piżamowy do południa. Udało mi się wynegocjować, a po południu zamawiają, siedzą w łóżkach, w piżamach i zamawiają pizzę. Oczywiście przejściowo mi się to udało wynegocjować, ale powiedziała, że zrobi to dla mnie, nie? I pamiętam, jak mm, wpadła kilka tygodni później do mojej koleżanki na lekcję, tak? Wpadła i zaczęła ją ściskać, że nie wie co, ale coś zadziałało z tych rad pani psycholog i że ona czuje, że ma teraz większy luz w rodzinie. To było takie maleńkie ustępstwo, które mi się udało wynegocjować dla tych dzieci.
Bałagan, niesprzątanie w sobotę i pizza w łóżku.
Tak, tak, takie maleńkie, ale do dwunastej, do dwunastej. To się musiało zadziać do dwunastej, bo potem dzieci miały zajęcia jakieś tam, wyobrażam sobie, że na pewno muzyczne.
Wiesz co, chyba taki dość szeroki już wstęp zrobiłyśmy, więc myślę, że fajnie podejść do tego z drugiej strony, co nam daje bycie mniej perfekcyjnym. Bo ja myślę, tak jak biegam po głowie obszary, które ja odpuściłam, to to, że jestem bardziej wyrozumiała dla siebie, w związku z tym bardziej wyrozumiała dla osób, które są wokół mnie. Uważam, że e, trudno, oczywiście każdy, tak jak już powiedziałaś tutaj, sprzątanie, e, każdy lubi być w ładnym, czystym otoczeniu, ale nie może być on, wydaje mi się, tym, co determinuje nasz system działania, czy nasz wolny, jedyny czas na przykład. E, jakby u mnie odpuszczanie perfekcjonizmu, myślę, że każdy z nas w takim obszarze był bardziej perfekcyjny niż jest teraz, przynajmniej my pewnie obie,
Zgadza się.
to dało to, że gdzieś z większą sympatią patrzę na to swoją codzienność.
Znaczy wiesz co, ja mam tak w głowie jakoś mocno, jak kończyłam studia takie psychoterapeutyczne, systemowe, tak, jakby, że podstawą zdrowego systemu rodzinnego jest elastyczność, a perfekcjonizm jest dokładnie przeciwstawny tej elastyczności, więc jeśli dla mnie ta elastyczność we w wielu rzeczach, tak, ta możliwość negocjowania, zmiany ról, no bo dużo rzeczy się po kolei zmienia, tak?
Mhm.
Nawet dzieci się zmieniają rozwojowo w bardzo szybkim czasie. Nasze przyzwyczajenia, nasze okoliczności zawodowe też się zmieniają. I jeśli mamy jakiekolwiek sztywne przekonania, jakiekolwiek sztywne reguły w stosunku do siebie czy do innych, to mamy naprawdę bardzo męczące życie. I oczywiście to nie jest tak, że wypiszemy sobie te reguły, w trzy dni wyjedziemy na jakiś weekend i zmienimy swoje życie. No nie ma tak oczywiście, tylko sama świadomość tego, co jest, co wynika z moich przekonań, z moich lęków, z takiej sztywności, którą nabyłam w tym życiu, a co wynika no po prostu z jakichś tam trudności w moim układzie nerwowym, to jest klucz, tak? No bo z układem nerwowym możesz coś zrobić, z przekonaniami też możesz coś zrobić. Żadna z tych rzeczy nie jest tożsama ze zmianą, która nastąpi z dnia na dzień. Więc jeśli sobie zobaczysz, że ten problem to nie jest problem otoczenia, tylko to jest twój problem, twojego widzenia świata. To nie jest problem twoich dzieci, tylko twoich pewnych narzuconych reguł. To nie jest problem twoich współpracowników, tylko twojej, twojego sposobu myślenia o innych, tak? Myślenia, dostarczania sobie nawzajem różnych rzeczy, no to To, to jest uzdrawiające, tak? Znaczy w ogóle samo myślenie. Uwielbiam ten temat perfekcjonizmu w każdej terapii gdzieś on się pojawia, czy w jakichś spotkaniach, warsztatach. On ciągle gdzieś się pojawia, bo nam się wydaje, że pewne rzeczy są takie niezmienne. One są ustanowione, trzeba do czegoś dążyć, a to wszystko płynie.
Mhm. Wiesz co, mi się bardzo mocno łączy z takim silnym perfekcjonistem napięcie, które to generuje. I to napięcie tak naprawdę jest bardzo odczuwalne dla całego środowiska, czy to rodzinnego, tak jak mówisz, czy biznesowego, czy pewnie nawet koleżeńskiego, że bo jak ktoś ma w sobie perfekcjonizm, że coś musi być od tej do tej godziny, albo tak jak mówisz, w danym czasie, albo w sobotę, albo gdzieś, no to on już na początku pewnie z tyłu siebie, z tyłu głowy wie, że jest to ciężko osiągnąć, już generuje to napięcie, żeby to wy...
Nie, on z reguły, Małgosiu, nie wie, że to, to ciężko osiągnąć, bo gdyby to wiedział, to by no, jakby podejmował ten wysiłek też częściowo samodzielnie, tak, żeby to osiągnąć. Jak wiesz, że coś jest trudne do osiągnięcia, to masz możliwość jakoś zweryfikować to życiowo, czy to jest trudne, czy to nie jest trudne, czy ty możesz, czy nie możesz, tak? Możesz sobie jakoś to ocenić.
Mhm.
A przez to, że ten perfekcjonizm jest taki, o, taka cecha charakteru, taka, taka lekka, to, to w ogóle jest mój zasób, tak? No to, to, to nie wydaje ci się, że to jest trudne do osiągnięcia i oczekujesz, że inni to też w jakiś sposób będą zaspokajać i dokładać tego paliwa do rozwoju albo do podtrzymywania twojego samopoczucia. I potem pojawia się, ja też o tym jakby myślę z tej, z tej strony napięcia, że o tym mówiłam, że to jest te, te życie w tym lęku, w układzie nerwowym napiętym, tak? Że poprzez to, w jakim ty napięciu funkcjonujesz, jakby też próbujesz sobie zredukować to napięcie, projektując na innych swoje oczekiwania. I dlatego to jest tak trudne, bo tutaj nie ma takiego myślenia, że to jest dla tych osób, które w tym żyją, bardzo często dopiero kryzys uświadamia im, że to jest taka rzecz, z której mogą zrezygnować albo rzeczy, z którymi zrezygnować. A można na to spojrzeć trochę wcześniej, że jeśli ja czuję, że moje życie jest w jakiś sposób trudne, łączy się z napięciem, to być może ten perfekcjonizm to jednak nie jest mój zasób, to może jednak mogę coś odpuścić. A może naprawdę mogę odpuścić, bo ja takiej osobie jak powiesz, że może coś odpuścić, ona powie, nie, no tego to nie mogę odpuścić.
Mhm. Mam wrażenie, że perfekcjonizm też jest postrzegany jako coś pozytywnego.
Przez te osoby na pewno, które mają tą cechę. Zresztą no, każda z nas też mogłaby wymienić jakiś obszar, obszar swój życiowy, w którym no jakby jest perfekcyjna. Okej, dobra, no tylko sprawdzasz to od czasu do czasu, czy to nie jest coś, co powoduje jakieś napięcia w twoim otoczeniu, czy to nie, nie jest coś, co jakoś zmienia twoją perspektywę, że zamykasz się na nowe rozwiązania. To w pewnym sensie ten perfekcjonizm jest pozytywny, ale to jest minimalna rzecz, którą można w sobie pielęgnować.
Mhm.
Ważniejsze są te rzeczy raczej, które <laughs> dają nam tą lekkość.
Czyli warto być mniej perfekcyjnym, żeby lepiej się z tobą żyło?
Żebyś czuła tą lekkość w sobie i żeby inni czuli tą lekkość.
Trzeci raz już wracając do tego pytania, jak być warto i jak być mniej tą perfekcyjną, perfekcyjnym?
<laughs> Warto. To, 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 to wrócę do takiego sposobu, który kiedyś tam przy okazji czegoś innego podawałyśmy. Wyślij es em es a do znajomych, którym możesz zaufać, spytaj, czy uważają, że jesteś perfekcyjna w jakimś tam obszarze.
I drugie, czy to, i czy to jest mój atut?
Czy to jest atut, to już sobie możesz sama odpowiedzieć na to pytanie, czy rzeczywiście to jest atut, to możesz sprawdzić no, wśród tych najbliższych na żywo, żeby to es em es nie zamykał tej dyskusji, bo jak to <laughs> ograniczysz do es em es-a, to uznasz, że wszystko z tobą dobrze i w zasadzie nie musisz nic zmieniać.
<laughs> Wiesz co, ale ja mam wrażenie, że właśnie ludzie perfekcyjni w tych obszarach to nie dość, że to akceptują, lubią, to jeszcze to promują.
Tak, jeszcze mają takich <laughs> znajomych, więc też może.
Którzy mają podobnie.
Więc jak wyślą es em es-a do tych najbliższych znajomych, to będzie to raczej ten sam krąg, więc no zresztą też mi się kojarzy jakiś program telewi- telewizyjny, który też jakby w tym, w tym guście miał przyciągać ludzi perfekcyjnych, tak?
Mhm. Mhm.
I, i osoby, które gdzieś tam są bardzo uporządkowane, tak?
Trudny temat tak naprawdę. Wydawało się, że on jest taki lekki i że będzie jednak, skoro chcemy powiedzieć, jak być mniej perfekcyjnym, to przyniesie on lekkość, a mam wrażenie, że on otworzył nam wiele obszarów, które prowadzą do tego, że gdzieś w tym perfekcjonizmie pilnujemy, pilnujemy się, mamy kontrolę, generujemy napięcie, ale to wszystko jest takim trochę zamkniętym kręgiem, który gdzieś już tak mocno wrósł w naszą tożsamość, że trochę jest niebezpiecznie, co będzie, jak to się rozpadnie.
I bardzo się cieszę, że udało nam się pokazać tu, mam nadzieję, taką raczej konsekwencję tego negatywne, tego perfekcjonizmu. I być może to zachęci osoby do takiego zweryfikowania i przyjrzenia się temu, co robią.
Że jednak warto czasem być mniej perfekcyjnym, bo jest trochę przyjemniej.
Lżej. <laughs>
Lżej <laughs> i mniej przewidywalnie.
I bardziej elastycznie.
O to mi się podobało, że elastyczność jest po drugiej stronie kontroli, że te rodziny elastyczne są, pozwolę sobie powiedzieć, bardziej szczęśliwe.
Takie otwarte na różne nowe pomysły i idee.